Hejka, witam Was na kanale Super Świat Laury. Dzisiaj będzie taki odcinek, a mianowicie będzie to odcinek taki dziwny sen tej Amelki. I przepraszam Was, jak widzicie, że mieszkam już w takim domku samoręcznie robionym, no bo Toca Boca mi się zresetowała, ale no, nie przedłużając, przejdźmy do historyjki. Dobra, pogaszę te lampy. Aha, ona była zgaszona. Się powinno ciemniej w tym domu zrobić. Dobra, no już się robi ciemniej. Tu są lampy? Nie, tu nie ma. A co ty tu jeszcze, Amelia, robisz? Łączę wam lampkę i... Ona była włączona, mamo. Ale tu muszę... No trudno, no śpicie już bez, no. Mamo, bo ja nie umiem zasnąć. No przyśni ci się coś zapewne. Widzisz, jak Hania chrapie. Ona już śpi, ona zawsze śpi. No, wiem. No dobra, to na pewno ci się... A, to jeszcze się śpi. No to na pewno ci się coś przyśni. Dobra, a ja też już idę spać. Dobra, zamknę oczy i może spróbuję zasnąć. Gdzie ja jestem? W Energylandii? Super! Ej, jak jesteś z takiej wysokości? A ty kto to jesteś? No twoja mama, a to twoja druga mama. Czyli ty jesteś lesbijką czy kimś tam innym? To już nie twoja sprawa, jaka jest nasza sprawa. Prawda, Rozabella? No tak, Gorzko. Kto to jest Gorzka? No Gosia, Bambiku. A ty nie mów do mnie Bambik. Uciekam z tego miejsca. Lepiej. Dobra. Co ja mam zrobić? Żeby, no, wyjść do mojego prawdziwego świata. Bo jestem w dziwnym miejscu. I to w jakim dziwnym miejscu?
A kim ty jesteś do jasnej ciasnej jeszcze? Chcę ci pomóc wrócić do swojego prawdziwego świata. Czyli do Polski, a nie do jakichś dziwolągowców? Jesteś teraz w kraju USA, więc wiesz. Dlaczego tu mówię po polsku? No czemu, no? Dlatego, że to jest twój sen. No wow, ale dlaczego tu jestem? Ja chcę wrócić i się obudzić, a nie umiem się obudzić. No bo musisz zrobić dużo rzeczy. Czyli co na przykład? Tu musisz zrobić jeden sekret, musisz uciec przed tymi rozbijkami, czy kim to tam jest. No i no, one cię nie wypuszczą. Jak mnie nie wypuszczą? No musisz uciec. I musisz tu otworzyć te muszelki takie, więc później ci dalej wszystko powiem, a na razie spadam stąd. Tutaj. Okej. Suń się. Tato! Coś ty powiedziała, suń się do mojej córki? No teraz ją przeproś. No sorry, sorry. No właśnie. Dobra, tu. Tu. Gdzie są te inne? Dobra, mam ostatnią muszelkę. No i muszę ją tu chyba położyć. Jak... No co? To się otworzyło. A jaki będzie ten kapturek? Zostawię to? A jakie to będzie? Ble. To co to jest? Aha. No panie, otworzyłam to już. No świetnie, muszę się teraz ubrać. Co? Mam się w to ubrać? I twój kapturek stracę? No niestety, będę musiała w tym chodzić, a tak ci bo twoja stara kupi nowy. A to jest, co to jest? No, nie chcę się w to. Już wolę w tą jakąś rybę. No teraz w tym musisz uciec, bo jesteś zakamuflowana. Aha, no tak. Będzie ci łatwiej, to jest twoja właśnie łatwota. I co muszę dalej zrobić?
No to panie, co ja muszę zrobić? Wiesz, co musisz zrobić? No co niby muszę zrobić? No musisz zrobić taki, tak to się nazywa, jechać pociągiem w góry. No i co mam robić? Pojadę z tobą i zobaczysz. To chodźmy. Dobra. Dobra robota, udało ci się uciec. No bo byłam zakamuflowana, no to rel, no. No. Wiem. A tu nie trzeba biletów? No, nie chyba. Dobra, przenikamy. Jak siedem w kiblu, bo tu stoimy. I jedziemy. Tu są te góry i co ja tam mam niby robić? Możesz sobie zjeść gofra, jak chcesz, a ja już uciekam. Ale powiedz mi jeszcze, co mam robić. Już ci mówię, wiesz, co musisz zrobić? No co? Zjeść gofra. No jak chcesz. No to nie chcę tego gofla, bo chcę szybko to zrobić. No to musisz zjechać tu. Stać na tych poziomach takich tych. Mogę już zdjąć ten strój Palanta? No pewnie. Zdejmuj się. Dobra, ale no to muszę zjechać, no. I stanąć na pierwszym miejscu, otworzy ci się portal, pójdziesz do szkoły, wybijesz miksturę i wrócisz do swojego świata. No to już to robię. Złaź, Palancie. What? A to to jest ten jakiś Angliczek czy USA-czek? No chyba. Tu zjeżdżam. No i teraz mam stać na pierwszym miejscu. I ej, naprawdę portal! Dobra, jestem chyba na podwórku tej szkoły. No i co? Nie tak szybko, młoda damo. No co, nie możesz mnie wpuścić do tej szkoły jakiejś dziwnej?
No musisz pierwsze wrzucić piłkę, wszystko pozamiatać i dopiero wtedy cię wpuszczę. I jak mnie wpuścisz, to wejdę do szkoły ten. Pierwsze będziesz się chyba musiała pouczyć, bo jestem tym, ale kazał mi, no, żeby przyjacielem tego, co ci pomagał. Teraz ja ci będę pomagać, ale tylko na tym terenie twojej szkoły. Musisz pozamiatać, wrzucić piłkę, wtedy pójdziesz tam, już do swojej klasy. Ja tu nie chodzę do szkoły. No ja jakoś cię zawsze widzę. No to pewnie mój min. Jakiś dziwny, a ja jestem Amelia. No właśnie, no. To tam mniejsza o to. I będziesz się musiała tam pouczyć. Później cię na pewno, jak wszystko dobrze odpowiesz, będą tam działania, jakiś test. I jak wszystko dobrze poodpowiadasz, to dostaniesz miksturę i wrócisz do swojego prawdziwego świata. Dobra, no to wrzucam piłkę. W tym jestem mistrzynią. I pozamiatać. I zerwij mi kwiatka. Dobra, to wywalę. Dobra, a jaki? Obojętnie, największy. Ten chyba największy. No i dobra. Proszę. No dzięki. I już cię wpuszczam. Dobra, jestem w tej głupiej szkole i teraz chyba mam iść tu na lekcję. Dzień dobry. O, dzień dobry, witaj, Amelko. Chcesz wypić miksturę? No tak, bo ja jestem najlepszą uczennicą. No, Joanna i ty. Bo jestem mała. A ile oni mają lat? Po 4. Aha. Ja chodzę do drugiej klasy, więc... No dobra, to zrobię ci działanie. 4 razy 4. No i ile się to równa? 16. Dobrze. I może wziąć miksturę i... A nie zmarnuję tego. Wypij i wrócisz do swojego domu. No to wypiję ją i... A, co ze mną się dzieje? Ranek. Idę obudzić dziewczyny i... Wstawać, dziewczyny. Nie, dzień dobry, mamo. No cześć, przyśniło ci się coś? No siemka, siemka. Śniło ci się coś? Mi nic. Czarny ekran. Czyli nic. Czyli nic, tak? No, mi tak. Bardzo zwariowany sen. Ale długo by tu opowiadać, że musiałam wypić miksturę, jakoś tam się dotrzeć i ten. I mojej mamy to były dwie lesbijki chyba. Czy jak się to tam gada?
Aha, no dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie zostawić łapkę w górę, do niczego, niczego nie zmuszam i to powiem Wam tak, że nagrywam w piątki, ale że to, że nie było jeszcze w tamtej, wiecie, w sobotę i w niedzielę w ogóle nie było, to nagrałam w poniedziałek. Więc no, pa pa!